Chyba już jesteśmy, mam nadzieję. Widać, wszystko działa. Siemaneczko, tu Szakal z tej strony. Witam Cię na moim kanale i dzisiaj będzie taki temat o klawiaturach. <coughs> Sorry. Bo jest jeden kłopot z klawiaturami, tak zwanym układem US International. To nie jest układ klawiatury US, który znamy od lat. To jest układ, który jest specjalnie dla nas przygotowany, bo podobno my jako jedyni w Europie używamy tego układu, a wszyscy inni używają swoich, albo UK-ów, albo innych. A dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą aplikacji SharpKeys przypisać, przemapować ten jeden z klawiszy. Zaraz Wam pokażę, który o ten. Jak małego kupicie klawiaturę US International, to będzie taka. Jak kupicie US, wciągniecie ze Stanów, to Shift będzie taki. A, no i Enter tu jest płaski, a tutaj jest taki no, odwrócony L. Tu jeszcze nie ma małpy i tu jest funt. A na tym US International, a na tym jest małpa, tutaj hash i dolar, nie? Także zakładając, że macie taką klawiaturę i wkurza Was ten klawisz, to możecie, nie wiem czy wiecie, możecie zrobić z niego shifta. Właśnie za pomocą SharpKey. Ja mam to już od dawna zrobione, tu mam taką aplikację właśnie, o której mówię, SharpKey, i można ten klawisz sobie przypisać. A jak to działa? No tak, ściągniecie go sobie wpisując SharpKeys, SharpKeys nie key, tak, albo na SharpKeys codeplex.com, albo na rendereds.com, tutaj mam otwarte oba. Tu można 3,5 wersję download zrobić, albo tutaj, a SharpKeys 3,5. I z tego klawisza zrobimy sobie shifta. W jaki sposób? Odpalamy, rozpakowujemy, odpalamy aplikację, tu mamy aplikację, dajemy, a ja już tu mam, to wam dodam jeszcze raz, add i teraz macie z lewej strony map i to this key. I mapujemy z jednego klawisza na drugi. Jaki tylko teraz znaleźć ten klawisz nie wiadomo, nie? Więc trzeba tu wcisnąć ten guzik i wcisnąć ten właśnie, wciskamy ten klawisz. Bank, on to jest unknown, tralala i się dopisuje. A przepraszam, type key, dobrze. Jeszcze raz. Tak, ok. Dobrze. Tylko że ja już go mam. Aha, no dobra. A tutaj dajemy z tej strony shift. Ten lewy właśnie, czyli wciskamy tego shift. Ok, tak. To tutaj nam źle dobrało, nie? Bo to powinno być ten unknown. My już go mamy.
Więc to chyba go skasuję po prostu stąd, bo ja już to mam wpisane i dlatego może nie załapuję. Delete, add, type key. No, o, teraz załapało. Teraz type key, lewy shift. Tak, mamy te dwa klawisze. OK. I write to register. Tylko że musisz zrobić sobie reboot i będzie działało. Tak to działa. <laughs> Takie proste. I już klawisz cię... <coughs> Podwójny klawisz tak naprawdę w tym wypadku akurat nie ma, bo tu tylda jeszcze jest, tu jest zmienione troszkę. A tutaj jest połowa tego klawisza. A na przykład ja mam taką klawiaturę, która ma na tym, ten klawisz ma jeszcze tutaj podwojony. Także mam backslasha, mam pionową kreskę i właśnie można sobie zastąpić shiftem, żeby mieć tutaj po prostu podwójnego shifta. Tak to by wyglądało. Takie proste. Można skorzystać. Co jeszcze? Przypominam o dziale, to jest materiał do działu KomPorady. Przypominam, zaglądajcie tutaj sobie, bo tutaj nie na darmo zrobiłem już 70 chyba, czy więcej. Więcej pewnie jest niedodanych, bo montaże też tu powinny być. Komporad różnych. Także spoglądajcie sobie tutaj, zanim zadacie jakieś pytanie. Bo jeśli zadacie pytanie, a tu będzie odpowiedź, to ja was tu odeślę. Także to by było na tyle. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Cześć, Szakal.